Witajcie maniacy spawania! Pamiętacie naszą serię testy przyłbic? Mamy nadzieję, że tak, bo robiliśmy ją z myślą o Was. Wygoda, funkcjonalność i przede wszystkim bezpieczeństwo. Jako jedyni sprawdzamy dokładnie każdy parametr, no bo kto kupuje kota w worku? Ale do brzegu. Stali widzowie wiedzą, że PYXAR od samego początku zrobił na nas ogromne wrażenie i nadal uważamy, że jest to najładniejsza przyłbica na rynku. Mamy taką i postanowiliśmy porównać ją z wersją, którą otrzymaliśmy do testów. PYXAR AIR to stuningowana wersja poprzednika, która została wyposażona w system filtracji. Jak widać, różnice w wyglądzie są niewielkie. W dotyku czuć, że użyto tych samych dobrej jakości materiałów i obie skorupy prezentują się niezwykle dobrze. No może za wyjątkiem naszej, której nie myliśmy na potrzeby dzisiejszego testu, by pokazać, jak wygląda po prawie roku użytkowania. Pierwszą charakterystyczną różnicą jest zaczep na rurę od pasa odciągowego. Następna to pełny kaptur dający dodatkową izolację, który naszym zdaniem mógłby być z grubszego materiału. Warto również zastanowić się nad jego wykonaniem. Mówiąc ściślej, chodzi nam o gumę, która po kilku godzinach pracy może trochę uciskać. Obie przyłbice mają ten sam model filtra i taki sam panel, który bardzo dobrze wypadł w naszych testach. Gapowiczów, którzy nie widzieli pierwszego odcinka z Pixarem, zachęcamy do obejrzenia. Link zostawiamy w opisie. A teraz sprawdźmy, na co możemy liczyć, decydując się na zakup Pixara z nawiewem. Całość zapakowana jest w funkcjonalną torbę, w której poza skorupą przyłbicy zmieścimy także ładowarkę, rurę oddechową, przepływomierz oraz pas biodrowy. Waga pasa z baterią to 1235 gramów, natomiast waga przyłbicy to 880 gramów i mamy świadomość, że do najlżejszych nie należy, ale jak to mówią, coś kosztem czegoś. Materiały, z których została wykonana skorupa oraz tunel powietrzny chronią spawacza, niestety swoje ważą. Wracając do testów, kluczowym parametrem będzie ochrona przed wysoką temperaturą. Ponieważ jest to zestaw z nawiewem, wykonaliśmy dwa pomiary. Tradycyjnie umieściliśmy na skorupie dwa czujniki. Jeden wewnątrz i drugi na zewnątrz. Zewnętrzną część nagrzaliśmy do prawie 100 stopni i zatrzymaliśmy wyniki na ekranie. Bez włączonego nawiewu różnica temperatur wynosiła 59,4 stopnia Celsjusza. I jest to dobry wynik, ale testujemy przyłbicę z nawiewem, więc wykonaliśmy drugi pomiar na maksymalnym przepływie pasa. Różnica temperatur wynosiła aż 74,2 stopnia, a to oznacza, że PYXAR AIR radzi sobie doskonale i zapewnia pełną ochronę podczas pracy. W tym miejscu warto wspomnieć o regulacji kierunku przepływu powietrza. Spawacz może ustawiać nadmuch bezpośrednio na twarz i czoło lub na samą twarz. Panel systemu nawiewu jest czytelny i prosty w obsłudze. Posiada kolorowe kontrolki wskazujące m.in. poziom naładowania baterii, to czerwona, niebieska wskazuje poziom zużycia filtra, zielona natomiast moc przepływu, którą spawacz może ustawić aż w 5 różnych poziomach nadmuchu.
Zestaw wyposażony jest w system filtracji powietrza klasy TH3, który zapewnia spawaczowi przefiltrowane, czyste powietrze, zapobiegając wdychaniu niebezpiecznych i szkodliwych cząstek oraz dymów spawalniczych. Szczelność systemu zapewnia wymienny filtr posiadający gumowe uszczelki, dzięki którym nie wpada powietrze z boku. Dodatkowym zabezpieczeniem jest prefiltr oraz metalowa siatka chroniąca całość przed zapaleniem od iskier. Wymiana filtrów, jak widać na filmie, jest intuicyjna i nie powinna stanowić problemu. Przepływ powietrza regulowany jest w przedziale od 180 do 220 litrów na minutę. Chcielibyśmy również zwrócić Waszą uwagę na sposób demontażu pasa. Odbywa się za pomocą dwóch zatrzasków i zajmuje kilka sekund. Zestaw zawiera litowo-jonowy akumulator, który na maksymalnych parametrach ma wydajność o czasie pracy do 10 godzin. Czas ładowania do pełnej pojemności to niecałe 4,5 godziny. Bateria ładowana jest przez USB typu C. Demontaż akumulatora jest bardzo prosty. Jak widać, wystarczy przesunąć jeden zatrzask. Aby zamontować ponownie, wystarczy wsunąć baterię na swoje miejsce. Po takiej dawce informacji czas na podsumowanie. Komfort i bezpieczeństwo w trakcie spawania. Przy minimalnych parametrach czas pracy nawet do 12 godzin. Alarm audiowizualny, dźwiękowy i wibracyjny wskazujący niski przepływ powietrza i niski poziom naładowania baterii. Wygodny i funkcjonalny panel sterujący z kolorowymi diodami LED. Dodatkowo torba transportowa w komplecie. Aktualna cena katalogowa to 5559 zł i 60 groszy brutto. Czy warto? Ocencie sami. Grzegorz uważa, że ten zestaw z nawiewem robi robotę. Na koniec mamy jeszcze jedną dobrą wiadomość. Dzięki uprzejmości firmy Rywal załatwiliśmy Wam kod rabatowy. Szczegóły w opisie odcinka.